Cześć kochani, witajcie na tarotowym czytaniu. Teraz proszę, żebyś intuicyjnie wybrał, żebyś intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart. Ja za moment Ci powróżę, no i sprawdzę Twoją najbliższą przyszłość, ale żebyś mógł, żebyś mogła wziąć udział właśnie w tym czytaniu, to już w tym momencie napisz proszę w komentarzu, która talia dzisiaj będzie Twoja. Czy może ta pierwsza, czy może ta druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś pierwszą talię, no to już w tym momencie robię dla Ciebie taki układ, no i sprawdzam, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Trzy karty dla Ciebie. I już sprawdzam, co dla Ciebie będzie ważnego do przekazania. Przede wszystkim karty mówią tak, że zwyciężysz, że przezwyciężysz jakiś problem. Ten problem jest pokazany właśnie w tej karcie, w tarotowej karcie dziewiątki mieczy. I jest to taka karta, która właśnie mówi o tym, że jakieś problemy, które są przy Tobie, jakieś takie stany i lękowe, i takie właśnie depresyjne, jakieś takie stany, które no, dają Ci zwątpienie w życiu, one będą przezwyciężone. Czyli Tarot mówi tak, że właśnie ta dziewiątka mieczy zostaje właściwie przykryta, tak? Więc ten problem zostanie pokonany. Dlatego też, że ta karta jest właśnie kartą zwycięstwa. To jest szóstka buław, karta Veni Vidi Vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Pokonanie, pokonanie trudności, pokonanie przeszkód. I teraz tak, te przeszkody pokonasz albo za radą jakiejś kobiety, albo przezwyciężysz problem, który jest generowany przez tę właśnie osobę, przez tę właśnie kobietę. Ponieważ jest to bardzo, bardzo ogólne czytanie. Tarot mówi tak, że tutaj na pewno masz szansę na to, żeby właśnie pokonać jakieś lęki, jakieś obawy, jakieś ograniczenie, może nawet i osaczenie, ale też Tarot mówi o tym, że za przyjaciela będziesz miał, że za przyjaciela będziesz miała jakąś taką bardzo ci ciepłą, oddaną osobę. Może być też taka sytuacja właśnie, jak mówiłem wcześniej, że będzie to pokonanie, że może to być właśnie pokonanie problemu, który jest generowany przez tę kobietę. W ogóle Tarot mówi o tym, że w najbliższym czasie, no właśnie, wiele spraw uda Ci się wyprostować. To też jest trochę tak, że jest to pokonanie przeszłości, ponieważ gdybyśmy mieli na ten układ spojrzeć przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, no to tutaj Tarot mówi bardzo wyraźnie, że lęki, jakieś obawy z przeszłości zostaną przez Ciebie pokonane, albo przez ludzi, którzy w Twoim życiu właśnie takie lęki, obawy generują, to zostanie od Ciebie nawet nie tylko, że odrzucone, ale Ty sama będziesz to potrafiła właśnie pokonać. Bardzo dobry układ również na jakieś takie sprawy o charakterze urzędowym. Tutaj jeśli masz jakieś takie właśnie problemy, to Tarot mówi o tym, żeby nie iść na pojedynek samodzielnie, żeby tutaj właśnie poprosić o jakąś radę, o jakąś wskazówkę właśnie taką kobietę, która tutaj mi w kartach wyszła. Co prawda ona jest tutaj pokazana w Królowej Buław, więc będzie to kobieta z trygonu ognia, a więc takie trzy znaki zodiaku, które mogą ją reprezentować. To jest oczywiście baran, to jest lew, no i to jest strzelec. Albo też może być taka sytuacja, że w horoskopie urodzeniowym ta kobieta będzie miała dużo, dużo ognia. No i tu właśnie te karty mówią, że jest takie właśnie odejście od spraw, takie właśnie pokonanie, no i też w sprawach urzędowych, czy to finansowych, również Tarot mówi o tym, że będzie dużo lepiej. Jeśli chodzi o osoby, które są w tej chwili w związku, proszę, żebyś uważał, żebyś uważała na to, czy przypadkiem ktoś nie przekracza takich granic, bo może być tak, że jakaś właśnie kobieta z Twojego otoczenia za bardzo próbuje ingerować w Twoje życie osobiste, więc no, czasami to są trudne decyzje, czasami są to trudne rozmowy, bo na przykład może to być Twoja matka, to może być siostra, to może być wieloletnia przyjaciółka i tak dalej, i tak dalej, więc na to też warto jest, myślę, zwrócić swoją uwagę. Tak tutaj karty mówią. Naprawdę idzie w Twoją stronę bardzo duża poprawa. Jeśli z kolei wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, no to tak samo, wybiorę dla Ciebie trzy karty, no i sprawdzę. 2, 3. Co Cię czeka w najbliższym czasie? Na co warto zwrócić swoją uwagę? Kochani Państwo, sami zobaczcie. Znowu ta sama karta pojawiła się właśnie jako ta pierwsza. Znowu tutaj energia szóstki buław. Bardzo silnie, bardzo mocno się zaznaczyła. Kolejna karta to jest piątka buław również. No i trzecia karta to czwórka mieczy. No i teraz tak, karty mówią o tym, że może to być taki nerwowy czas w Twoim najbliższym czasie, <laughs> jakkolwiek by to nie zabrzmiało, ale tak to właśnie karty tutaj pokazują, że masz szansę na to, żeby, no i znowu właśnie coś wygrać, jakąś sprawę, jakąś trudną, złożoną kwestię. To jest to jest niewiarygodne, ale znowu właśnie ta energia szóstki buław się tutaj zaznaczyła, również się tutaj pokazała. Może to być czas pełen właśnie takiej też walki, chaosu, takiego sprzeczania się, więc zwróć też również uwagę na to, czy ktoś nie będzie Ciebie próbował zaczepiać słownie, jakimiś słowami. Karty też mówią o tym, żebyś nieco więcej zwrócił uwagę, może bardziej zwróciła uwagę na kwestię własnego zdrowia. Tarot bardzo mocno mówi o tym, że odpoczynek w najbliższym czasie będzie dla Ciebie trochę jak właśnie lek. I tutaj, jeśli jesteś taką osobą, która w tym momencie, nie wiem, może czujesz takie przeciążenie, czy to To takie przeciążenie z otoczenia, czy to takie przeciążenie związane z Twoim życiem osobistym, zawodowym, to Tarot bardzo mocno mówi, żebyś zregenerował, żebyś zregenerowała swoje siły, bo będzie Ci to bardzo potrzebne. Też ten układ mówi o tym, żeby w takich chwilach właśnie i próby, i walki, i takiego wewnętrznego, albo i też może to być kwestia, która idzie do Ciebie z zewnątrz, ale jednak jest to sprawa chaotyczna, żeby nie reagować gwałtownie. Zresztą w ogóle Tarot mówi o tym, żebyś dał sobie czas, żebyś dała sobie czas na jakieś własne przemyślenia, na jakieś własne refleksje i naprawdę niech nie zgubi Ciebie taka, nie wiem, opinia otoczenia, że musisz teraz, musisz już, musisz natychmiast, bo jeśli nie, to nie wiem, ucieknie Ci jakaś wielka szansa sprzed nosa. No i widzisz, karty mówią absolutnie, żebyś na to tak nie działał, żebyś na to tak nie reagowała, dlatego że to są tylko i wyłącznie jakieś takie sugestie z zewnątrz, jakaś taka próba przymuszenia Ciebie do czegoś, czego Ty nie czujesz. Jeśli masz taką sytuację, że ktoś Ciebie tutaj gniecie, ciśnie i tak dalej, i tak dalej, stwarza jakieś bardzo nieprzyjemne sytuacje tylko i wyłącznie po to, żebyś właśnie się określił natychmiast, Tarot mówi, nie rób tego, nie rób tego, nie podejmuj decyzji w emocjach, nie podejmuj decyzji, które no, mogą Ciebie słono kosztować. No i właśnie kwestia odpoczynku, naprawdę jest to bardzo dla Ciebie ważne. Tarot mówi o takim przeciążeniu organizmu, żebyś trochę odpoczął, żebyś odpoczęła. To naprawdę dobrze by Tobie zrobiło właśnie w najbliższym czasie. No i również karty mówią o tym, żebyś nieco więcej zwrócił uwagę na też kwestie właśnie w swoim związku. Jeśli jesteś osobą w związku, to też uważaj na to, żeby rutyna nie zagościła w Twoim życiu partnerskim, w Twoim życiu osobistym. To jest bardzo ważne, no ale to tylko jest w takich kartach pewnej przestrogi, żebyś po prostu na to zwrócił uwagę, żebyś po prostu na to zwróciła swoją uwagę. Ponadto też mogą być takie zawirowania, jeśli chodzi o sprawy osobiste, więc tutaj znowu mogą być jakieś takie chwilowe kłótnie, ale to jest bardzo mocno pokazane, że to nie jest jakieś takie, że to nie jest takie stałe, tylko że jest to chwilowe, więc w związkach również mogą być takie sytuacje właśnie związane ze sprzeczkami, z niedogadywaniem się, z walką o coś, o kogoś, więc na to też proszę, żebyś zwróciła uwagę. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony ze sobą dzisiaj czas. Życzę Ci miłego dnia. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, pa, pa.